Witajcie na kanale V-Slot Polska, z tej strony standardowo Damian i witam Was w materiale wideo, na który wiem, że wiele osób czekało. Chcieliście dowiedzieć się, jakimi parametrami można frezować na przykład na frezarce Salamandra w płycie wiórowej. Dlatego szybko omówimy sobie proces, który za chwilę będziecie mogli oglądać. Jak już wspomniałem, frezarka to Salamandra CNC, 2 metry na 3 metry, wrzeciono o mocy 2,2 kW. Frez, jaki tutaj używamy, jest to frez o średnicy 6 mm. Prędkość obrotowa wrzeciona to około 18 000 obrotów na minutę. Wejście w materiał, tutaj wchodziliśmy sobie na raz, tylko na jedną głębokość, to 6 mm. Prędkość osi XY, ruchu w osi XY to 10 000 mm na minutę. I jak widzicie, maszyna radzi sobie bez większych problemów w tym materiale. Oczywiście element, który wykonujemy, nie jest jakiś tam bardzo wymagający, bo wybieramy sobie po prostu kieszeń na głębokość tych 6 mm. Na środku zostawiamy kółko, które później będziemy musieli sobie troszkę, zaraz zobaczycie, to będzie zmniejszane do średnicy, jak dobrze pamiętam, 80 mm. Bardzo podobne parametry wykorzystaliśmy również przy pracy w MDF-ie, w sklejce, czy na przykład w drewnie miękkim i twardym. Oczywiście, jeżeli chcecie to zobaczyć, jak to wyszło, jak to wyglądało, no to zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, do śledzenia nas na naszych social mediach, czy to na TikToku, Instagramie, Facebooku, bo wkrótce będę wrzucał tam filmy i również Wam opowiadał o tych poszczególnych procesach, a Wy będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Na sam koniec tego materiału zwrócę Wam uwagę, że ten film nie jest w żaden sposób przyspieszony, to są normalne prędkości, jakie uzyskiwała maszyna, więc cały proces możecie zobaczyć od samego początku do samego końca w normalnym tempie. Dziękuję Wam za poświęcony czas i do zobaczenia wkrótce.